W tym odcinku powiem o tym, że najtrudniej jest zacząć, a jak już wystartujecie, to się nie zatrzymacie. Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Witamy w rannej kawce, czyli ptaszku, który leci codziennie rano, ćwierka i motywuje Was do działania.
Czyli jeśli otworzyłeś swoje kaprawe oczka i jeszcze widzisz ciemność, strzel sobie kawkę.
Jeżeli jesteś ranną kawką, to polecamy plasterki, które są po prostu naszymi odcinkami. Tak sobie to wymyśliłem, że to ma sens, no nie? Kawka ranna, plaster rannej kawki.
Myślałem, że takie plasterki, co sobie przyklejasz do brwi i doklejasz do potylicy i ci trzymają tak oczy, wiesz o co chodzi.
<laughs> Albo jak jaś fasola. <laughs> A to niektórzy sobie to tak jakby wszczepują pod skórę i cały czas mają takie oczy. Że są młode. Lub młodzi <laughs> dzisiaj.
Że, aha, i później boisz się kichnąć, żeby nie puściła skóra z pleców.
No to się nazywa jakoś. <laughs> Być jesteś.
Dobrze. Jesteś, siumku.
Co to za czasy? No nic. Życzę wam wszystkiego dobrego.
Jedźmy do sceny. Nie, życzymy wam wszystkiego elastycznego.
Najtrudniej jest zacząć, tak? <laughs> Jak widzicie, najtrudniej jest zacząć.
No.
Świetne intro, Piotrze.
No.
Robimy to oczywiście, to agenda jest co do słowa, wszystko realizujemy.
Tak, mamy prompter. Jedzie prompter, nie może...
<laughs> I tam jest takie uśmiechnij się, odchyl do tyłu, coś tam.
Tak. Daj, daj.
Dobra.
Dobrze, najtrudniej zacząć.
Start rakiety kosmicznej.
Tak.
Elon Musk, Bezos, NASA.
Każdemu się wydaje, że odliczanie jest tylko od 10. Tak.
Ostatnio coś miało startować, ale się okazało, że coś tam nie było dokręcone i nie wystartowało.
No.
No, najtrudniej jest zacząć.
Tak.
Ale kiedy się już wzbijasz, no to właśnie w trakcie wzbijania zużywa się najwięcej paliwa. Tak po prostu walka z grawitacją. My również mamy walkę z grawitacją naszego działania. Tak samo samochód startując na pasach, na światłach na początku zużywa najwięcej paliwa. Szczególnie jeżeli palicie gumę, bo chcecie się popisać obok, nie?
Tak. Ja tak często robię.
<laughs> Dlatego tak często widzę cię u wulkanizatora.
<laughs> Tak, nie?
No właśnie.
Da?
I jeżeli już wystartujemy, to jest ten pęd, jak to mówią, momentum, bardzo lubię to słowo, i wtedy trudno się zatrzymać.
Choć, tutaj pauza, kojarzy mi się też jedna rzecz. Jak macie takie małe szkraby w domu, Michał ma synka, z którym wstaje o 3:30 nad ranem, żeby dociągnąć do 5:00, to jak ci z was, którzy już ten etap przeszli, może kojarzycie, dzieci na początku uczą się podskoczyć i one robią tak, że nawet się im nogi od ziemi nie odrywają, no nie?
<laughs> Pobudka. Aha.
W sensie on nie potrafi jakby podskoczyć tak, żeby, wiesz, o co mi chodzi? Czasem musi przyjść właściwy czas, żebyś mógł wystartować, no nie? Jak jesteś...
Aha, okej, no tak. Nie możesz przeskoczyć pewnego etapu. U dzieci to fajnie widać.
No nie?
Są skoki rozwojowe i dopiero możesz zrobić skok do góry, jeżeli zrobisz odpowiedni skok tu.
Tak. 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 No, czasem startujesz długo, długo to trwa, masz czarne tło, w końcu przychodzi białe.
No, bo farba zeszła. <laughs> No tak, ale już mówiąc poważnie.
Tak.
Zastanówcie się, w której sferze życia macie taki opór. Tarcie początkowe jest olbrzymie, no nie?
Mhm.
Jakbym na przykład chciał tą filiżankę przesunąć, to się nie da, no nie? Na początku tak strasznie ciężko.
Tak.
A jak już pchnę, to się ledwo zatrzymała.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
I tak samo jest w naszym życiu. Fizyka to jest po prostu też w naszym działaniu, że my czujemy opór przed rozpoczęciem czegoś. Chcesz mieć super mięśnie? Zacznij od jednej pompki dziennie. Potem dołóż drugą pompkę i tak dalej. W książce Atomowe Nawyki jest świetna rada.
Mhm.
Bądź lepszy tylko 1% dziennie. Wystarczy, że będziesz lepszy 1% dziennie, czyli małe kroki, aby pod koniec roku być 37 razy lepszym niż dziś.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. W sensie porównywać się do siebie z wczoraj, a nie do swojego kumpla, który...
No dokładnie. I wystartuj z czymkolwiek masz w głowie.
Tak.
Wystartuj, tak jak my startujemy, chociaż niedoskonale, chociaż ta czołówka jest ranna, jak ten ptak.
Który...
Być może nie jest jeszcze zrobiona. <laughs>
I refleksja numer 2. Zastanów się też może, kiedy jesteś niecierpliwy. Kiedy chcesz się na siłę oderwać od ziemi, a to może nie jest jeszcze ten czas. Zarówno w kwestiach biznesowych, w kwestiach duchowych, ci co wiecie, kto chce herbatę ręka w dół. Możliwe, że to nie jest jeszcze czas, żeby oderwać się od ziemi. Może to nie jest ten czas, żeby wystartować w swoje momentum.
Dobra, dajcie znać w komentarzu, do czego chcecie wystartować. Nie jest to prosty komentarz, ale jeżeli ktoś napisze, to niech to będzie dla was samych zobowiązanie, że okej, to jest moment startu.
A?
Czyli jaką najmniejszą rzecz możecie zrobić na początek, aby wystartować z czymkolwiek. Muszę zrobić plan, nie?
Amen.
Tego działania. Widzimy się, moi drodzy, już jutro. Życzę wam dobrych startów i nie takich jak w NASA, że co chwilę o, przekładam start, tylko od razu start.
Ile startów, tyle lądowań.
Wszystkiego dobrego. Pięknie. <clears throat>
Ej, panie, my w pół godziny idziemy 5 odcinków, który to już był trzeci chyba, nie? Czyli gdy oglądasz tą piątą rano kawkę z rana... Czekaj, jeszcze raz.
Włączone?
Tak, u mnie też? Tych rzeczy się nie da zrobić w pojedynkę.
Dobra. Teraz odcinek o tym, że najtrudniej zacząć. Dobra?
O.
<clears throat>